Cześć widzowie, w tym odcinku znów będę nagrywał z kotami. Pewnie myślicie, co tak mruczy. A to moja wina. Moja mama. I nie, nie będę nagrywał, jak ona mruczy. Jak widzicie, to za oknem jest zima. Co? No, za oknem jest zima. I pozdrawiam wszystkich, czyli y, mojego kolegę Peterson Plus i mojego drugiego kolegę Polskie Krzesło i kogoś jeszcze, ale nie wiem. E, montażysta się na mnie patrzy i się śmieje, że Polskie Krzesło. No wiem, jest śmieszna nazwa, ale to prawda. Dobra, chwila. Nagrywam to teraz dla was o dwudziestej. Chwila, tylko światełko włączę.
O dziewiątej.
O dziewiątej w nocy.
O dziewiątej w dzień.
Eee, nie przejmujcie się tym, co montażysta mówi. Znów kicia, nie? Bo kicia zawsze musi być. Chwila.